No witam, witam, z tej strony Tiger. Widzę, że wam nie zależy na autografie naszym, co? Ani o płycie, żebyście dostali płytę. Bo słabo wysyłacie nam w ogóle prezentów. My się staramy, tworzymy płytę dla was. Chcemy, żebyście mieli autograf. Nie jest tak łatwo zdobyć autograf nasz. Dzięki temu, że po prostu jak wysyłacie paczki prezent do nas, te osoby, które wysłały do nas, dostaną na 100%, a reszta nie dostanie, bo jakoś nie widzę waszych efektów wysłania paczek prezentów od was, czyli od widzów. Słabiutko się staracie ogólnie. I macie czas jeszcze do tego miesiąca kwietnia, a później chyba zamykam, bo nie ma sensu, żebym przedłużał to do maja. Jak wy słabo traktujecie to. Nie zależy wam na płycie nowej, ani na autografie, to jebać was. I tyle mogę powiedzieć. Macie w dupie, to my też będziemy was mieli w dupie. A nie dostaniecie płyty, ani autografu naszego. Coś jest za coś. Ci, co wysłali do nas paczki, będą mieli autograf 100%, a ci, co nie chcą wysyłać, to są frajerzy. Krótko na temat, elo.